Dla wiernych widzów, co są na starcie, pokażemy. Potem też też można na szocie zobaczy. Zobaczcie, jaki dostałem prezent. Patrzcie. Jest Hollow Knight, jeździ na robaczku. <laughs> Namalowane. Ale super. <laughs> Ale fajne, zajebiste. Mam już takiego Isaaczka. Yy... I mam już Hollow Knighta. Jest duża szansa, że tu będzie złomek i tu będzie jeden obraz i drugi. Taki chyba będzie wynalazek. Tak, właśnie chyba obok złomka będą. I może nawet na Next Live je przykleję, bo kupiłem już dzisiaj takie te, takie tasiemki. To nie problem takie tasiemki, to kilka złotych kosztuje. Ja tam nie będę gwoździa kupował dwa lata. <laughs> Bo mam kurwa obrazu nie mógł wywiesić, powiedział, że gwoździa nie ma. Był problem z gwoździem.